O losach miasta. Przyjdzie Wam spotykać się z decyzjami nowego prezydenta, który będzie miał jakąś politykę. Ja chciałem powiedzieć o takich problemach, które jako społecznik, których jako społecznik doświadczam. To jest coś, co ja bym nazwał taką arogancją ze strony urzędników. Nie mówię tu o szarych urzędnikach, którzy są bardzo dobrymi ludźmi, są świetni ludzie, ale ich przełożonych. I dla przykładu podam problem zeszłego roku, kiedy chcieliśmy uzyskać dane na temat sprzedaży biletów od Zarządu Transportu Miejskiego, który przez kilka miesięcy blokował dostęp tych danych, do tego stopnia, że też udało się nam zdemaskować kłamstwo związane z pomyłką obliczeniową, która moim zdaniem miała wpływ na decyzję Rady Miasta co do podwyżki biletów w dwa tysiące dwunastym roku. Dochodziliśmy do tego przez jakieś jedenaście miesięcy. I to jest pewien problem. Jeżeli mieszkańcy chcą się angażować w życie miasta, oni napotykają bardzo często mur. To jest na przykład odpowiedź, która przychodzi po dwóch miesiącach z urzędu. Nawet jeśli się powołamy na dostęp do informacji publicznej, po miesiącu przychodzi informacja, że termin się przedłuża załatwienia sprawy i po dwóch miesiącach można uzyskać dalej <laughs> jakąś tam fikcyjną odpowiedź. Jakie Państwo mielibyście pomysły, żeby mieszkańcy mogli się bardziej angażować w życie miasta, żeby również na przykład konsultacje społeczne nie miały czysto prowizorycznego charakteru, bo też takie miejsce, takie problemy występowały.
To poprosimy o odpowiedź, tak?
I tu niezależnie od Państwa preferencji politycznych, taka bardzo merytory, prośba o merytoryczną odpowiedź.
Tutaj zdaje się każdy, wiem, że pan Szymon Szynkowski chciał od razu odpowiadać. Mariusz Wiśniewski, proszę, zacznijmy od, od tej strony i...